Moi drodzy, szybka przypominajka, dokładnie jutro usiądę w tym albo w tym miejscu i zacznę nagrywać odpowiedzi na Wasze pytania do tych setek ankiet, które przesłaliście. Dziękuję serdecznie za zainteresowanie i taką aktywność z Waszej strony. Przypomnę Wam tylko króciutko, że chcę stworzyć nową serię materiałów wideo i odpowiedzieć na pytania, które Ciebie wprost dotyczą tu i teraz, abym po prostu na zasadzie mógł usiąść tak jakby w Twoim biznesie, powiedzieć na co ja bym robił, co ja bym zrobił, aby po prostu wygenerować rekord sprzedażowy pod względem właśnie obrotu u Ciebie w firmie, co bym zrobił, żeby wygenerować większe zainteresowanie Twoimi stronami, co bym zrobił, żeby wygenerować większą ilość zleceń w Twoim biznesie, jeżeli to są usługi. Jeżeli chcesz, to pamiętaj bardzo proszę, kliknij teraz ten link, odbierz gwarantowaną nagrodę, prezent za zaangażowanie na samym końcu. Kończymy całą akcję. Ja siadam jutro i zacznę nagrywać odpowiedzi. Także wielka prośba, kliknij teraz, daj swoje odpowiedzi, odbierz nagrodę i oczekuj ode mnie nowego nagrania. Także do zobaczenia, kliknij teraz i daj odpowiedzi.